Witam serdecznie w naszej serii Droga do 300 AP na Dragani. Na chwilę obecną, no skoro misji już nie mamy, będę po prostu farmił na maszłany. Z tego względu, że już niewiele mi brakuje do zrobienia tego całego pisu. Zgadza się? Że już niewiele mi brakuje do zgarnięcia 90 pisów. Mamy 68. Niedługo czwartek, czyli będziemy mogli zrobić kolejną misję, co nam ułatwi sprawy. No, dostaniemy kolejne 5, może jeszcze jakieś dropniemy, to już będzie 80. Mamy 12, czyli będziemy potrzebować 8, czyli już będziemy bardzo blisko. Ten mamy pis już zrobiony i chyba jedyne, co nam zostanie, to zdobycie tego. No i dobra. Nie zapominajcie, pamiętajcie, jeżeli seria się podoba, nie zapominajcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz jakiegokolwiek komentarza. W poprzednim materiale udało nam się ulepszyć pewną akcesorię, nie będę spoilerował, kto jeszcze nie ogląda, bo to wrzucę w niedzielę, ten materiał wyskoczy w sobotę, ten z poprzedniego tygodnia. I tak, no to nie będę spoilerował tym, jeżeli jesteście na tym momencie, idźcie sobie po prostu do tamtego odcineczka, zobaczcie go i wróćcie tutaj. A teraz ten, kto już oglądał poprzedni odcinek, tak więc udało się nam zrobić narki i je sprzedać. Teraz je szybciutko skolektujemy i będziemy mieć 8B. A żeby kupić Vell's Hearta potrzebujemy 12400. 4B musimy zarobić. Dam radę? Dobra, ej. Słuchajcie, no tak jak mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, nie? No to wymieniliśmy sobie tą logię. Znaczy wymieniliśmy sobie te manosy zerówki na logię Tety 3. I no widać różnicę, widać ogromną różnicę, jeżeli chodzi o ilości. I tak, jeżeli mam być szczery, no to jest różnica też w zarabianiu w ten sposób, nie? Znaczy na początek, no nie mówię, że nie zarabiam nie wiadomo ile. Ale jak na 232 energii, no to wystarczająco, żeby podbijać sobie to EQ do life skillowania, tak czy siak. Jak widzicie, mamy już tutaj <laughs> do gotowania, do gatheringu, do processingu, do huntingu i do gatheringu. Mówiłem do gatheringu? Mówiłem do gatheringu. W każdym bądź razie, no wszystko to jest podbijane z własnych Black Gem fragmentów. Niedługo za ten hunting weźmiemy się. Ej, właśnie, właśnie. Dostałem dwie, znaczy poleciały mi dwie takie Gathering Mastery artefakty, nie? Dwa takie artefakty. Teraz się zastanawiam, co byśmy z tymi Gathering artefaktami mogli zrobić. To znaczy, co byśmy mogli do nich włożyć, jeżeli chodzi o lifestone'y, bo te lifestone'y są drogie, a widziałem, jest tam taka fajna jedna opcja. Widziałem, jest tam taka jedna fajna opcja do gatheringu, idealna właśnie pod gathering i no tylko drogo to wychodzi, no.
Temat do przemyślenia. No dobra, witam wszystkich z ekipą moich petów i naszym osobistym sklepem Wasza Forest. Ja wiem, kurde, już jesteśmy w tej miejscówce naprawdę dużo czasu, za dużo czasu bym powiedział. I no co najważniejsze, chciałbym się bardzo tego pozbyć. Znaczy chciałbym już pójść na coś bardziej takiego, gdzie będzie można zarobić. Zostajemy tu do momentu, mamy dosłownie 82 dwa pisy powiedzmy, bo wymienię ten element na to, co potrzebuję, żebyśmy mogli uciekać stąd. A co do tego ostatniego pisu, jeżeli chodzi o potkę, to zobaczymy. No ale bardzo chcę bardzo chcę dokończyć to. Jeszcze mamy do tego weekly misję. O, tak, mamy weekly misję, mamy zbić trochę, zostało. Zbijemy, dostaniemy właśnie te Narksolak. A, chyba tak. I będę wtedy zarabiał. No będę chciał wtedy zarobić jak najwięcej, gdyż potrzebuję kupić tego Velharta, nie? Velhart. No i na chwilę obecną można kupić za 12 100, a już daje 3 AP więcej. Worth? Worth. No dobra, to idę, dobiję te wszystkie moby i widzimy się za jakąś chwilę. Dobra, sprawa wygląda następująco, widzowie. Nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie, czy źle mnie słyszycie. Kurde, to audio to jest tak masakra ustawić dla mnie. Ale no dobra, no nie będę nic gadał. Sprawa wygląda następująco. Mamy 8 3B, tak? No i jakimś sposobem musimy zarobić wystarczająco hajsu na to, żeby kupić sobie tego Velsharta. Potrzebujemy jeszcze 4B. I znowu chyba będziemy wszystko sprzedawać. Ewentualnie spróbujemy coś klepać. Co by nam zmieniło? Kolejne te jakieś kolce, ta? Albo jakikolwiek item akcesoriowy. No nic, będziemy klepać to na streamie w sobotę, no. A teraz wszystko powrzucam. Wszystko powrzucam. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ile będziemy mieć hajsu. Może coś posprzedaję? Nie wiem, powinienem to sprzedać, powinienem to kupić. Zobaczymy, nie ma co brać, ponosić pochopnych wniosków. Nie ma co. No dobra, wiecie, o co mi chodzi. 70, 6, 88, czyli potrzebujemy jeszcze tylko 12, żeby mieć komplecik. No nic, no dokończymy na Mansionach. Zawsze jest ta szansa, zawsze jest ta szansa, że poleci nam ten item. Stop. Nie to. Zawsze jest ta szansa, że poleci nam. No, jeżeli dropniemy 12 tego, to będziemy ustawieni, a jeżeli poleci nam to, to będziemy jeszcze bardziej ustawieni, bo wtedy będzie łatwiej zdobyć albo dla siebie, albo na sprzedaż na potem, nie?
No. I to będzie chyba misja. Będziemy tam siedzieć i albo poleci, albo nie poleci. Zobaczymy, no. Jest zawsze, pamiętajcie. Nigdy nie ma tam 0,001%, jest 50% szans, <laughs> albo poleci, albo nie poleci. Dobra, na chwilę obecną skończyłem dropić, skończyłem grindować, skończyłem misję i jestem ciekaw, co byśmy mogli teraz robić. W sumie to robienie Adventure Logu nie byłoby takie głupie, dokończenie go. To nie są żadne trudne misje. Musimy dostać się na drugą stronę mapy, tak? Ale postaramy się najpierw skończyć te 100 pisów PT partów. Dropniemy te 100 PT partów i będziemy wtedy robić. Kończyć tego Bartaliego. No dobra, no to wystawiłem chyba wszystko, co powinienem wystawić, chyba że coś przeoczyłem, no ale no to... No nie będę się na takim czymś zastanawiał. O, jeszcze to możemy, o proszę bardzo, cyk. Kolejny pieniążek zarobiony. Dobra, tak wygląda to, co mamy powystawiane. Nie wiem, czy to zejdzie. Nie mam absolutnie bladego pojęcia. Miejmy nadzieję, że zejdzie jak najszybciej i że będziemy mieć sporo, sporo, sporo pieniędzy na to, żebyśmy mogli kupić tego Vell's Hearta. No, co prawda <laughs> to nie zejdzie na pewno, no bo ilości tego są oszałamiające na tym rynku. Ale no zobaczymy. W sumie jeszcze zastanawiałem się nad tym, to kosztuje ciekawie. I jakbyśmy tak wystawili, ale się Black Gemów pojawiło. Chyba przez event po prostu, bo ja pamiętam, jak chciałem ulepszać do rybek ten fishing Man's Close, to no nie było tego w ogóle. Ale no chyba nie jest źle. O, dobra, oddam szybko jeszcze to. To nie wszystko, bo to tylko było z tego. Tutaj jeszcze mam rzeczy sprzedane i sam jestem ciekaw, ile udało nam się zdobyć z tego. O, dobrze. 10B, tak o, oficjalnie 10B. Nie wiem, co zaskoczyło. Nie wiem, co zaskoczyło na sam koniec, ale coś zaskoczyło. <laughs> I level? No właśnie, z Vellem jest tak, że Vell na chwilę obecną jest ich 5, no i 12600, ale powiem tak, ich było, właśnie, ich było o wiele mniej. A nie przerobiony? A jak jest nieprzerobiony? Ty, stać mnie? Kupić nieprzerobiony? Ale ty to jesteś banan, ty to jesteś, ej, zajebisty, to jest pomysł. I zawsze będzie pod content. Genialny, genialny. 1,5 B? Ty, to na jeden wyjdzie, nie? Chyba się opłaca? Może się opłacać, bo ej, faktycznie, dobra, to biorę. No to się opłaca, no to się zamkniemy w mniej niż 12. Dobra, let's go, zakupujemy Vell's Hearta, naszy Vell's Hearta, Concentrated Magic. A jak się okaże, że to nie jestem do tego, to będę zły. Dobra, no. 760. Ej, poszło o 5K do góry.
Ile potrzebujemy? 1500, tak? Aha, możemy kupić tylko 1800. O kurde, nie stać nas. A nie, stać nas, co ja gadam. Simple Alchemy, cyk, cyk, cyk. Tak to działa? Ej, żebym czegoś nie popierdzielił. Udało się, udało się. Poproszę o oklaski. Mamy, udało się. Vell's Heart. No dobra, to teraz, no jesteśmy na etapie 271, 273, 321. Ej, 1000 kaprasów jest. Dobra, zaraz zobaczymy, ile nam się uda kaprasów wrzucić w to. Czy da nam to jakiś level. Moglibyśmy spróbować zrobić więcej kaprasów. No ale dobra, no to włożymy ile, ile damy radę i później będziemy patrzeć. W tym tygodniu jeszcze nie wymieniałem. Jeżeli ja wymienię, to będzie można spróbować. To zyskamy kolejne AP, bo zreformujemy Kutuma. I jak ma być 4, zreformujemy Kutuma do czwórki. Czekaj, zobaczę, ile mam shardów i co będziemy mogli zrobić wtedy z tymi shardami. Heating, potrzebujemy to, potrzebujemy to, to, to i to. Wystarczy? Dobra. I cyk. Co teraz jest w dwójce potrzebne? Blue Crystal, 20 tych. To musimy. To, żebym ja odwalił. Ej, ja nawet nie wiedziałem, że tak się da zrobić. Nie, to się nie zwraca, jakby ktoś pytał. A teraz sobie zreformujemy resztę. Cyk, cyk, pyk. Cyk, cyk, pyk. I brakuje nam tylko tych kilka memory fragmentów, żeby było zajebiście. Dobra, doszliśmy już do takiego momentu, że mamy dosłownie... To mam, patrzę na to, 250 memorków. Kryształ, to i to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mam wszystko. Jak ja tu wszystkiego nie wsadziłem? Bo to jest heating, kurwa. Dobra, nieważne. Dzięki, Marek. Dobra. I tym sposobem... Nie to, jeszcze nie to. I tym sposobem mamy zreformowany i z głowy na razie Kutum na długi okres. Dobra, jak ma wejść, to skip. No, koteł to jednak dobrze gada. Polać kotełowi. Zaatakujemy to 50. Dorzucimy 10. Skip dla widza. Ale to idzie. Ale to idzie. Dobra, to mogę selnąć, no. To mogę selnąć. To mogę selnąć, niech będzie. 1, 3. Jest szansa znowu na 3. Skip. Oj, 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 oj. O kurwa. Dobra, koniec. Koniec, koniec ulepszenia. Trochę ze streamka. Było, jest materiału, ale no to, co udało się zdobyć, jest naprawdę duży progres, jeżeli chodzi w tym tygodniu, przynajmniej dla mnie osobiście. Zdobyliśmy, kupiliśmy Verse Hearta, udało nam się zdobyć wystarczającą ilość Silvera. Dobiliśmy kolejny poziom Kapras levelu Red Nose'a, czyli tym zajmiemy się najprawdopodobniej w następnym tygodniu.
I to będzie już takie, wiecie, no będziemy cały czas do przodu ruszać, nie? I co jeszcze zrobiliśmy? Udało się naprawdę tanim kosztem, bo większość rzeczy mieliśmy, nie wiem, wydaliśmy, na co musieliśmy najwięcej wydać? Chyba na memory fragmenty, no. Wydaliśmy trochę hajsu na memory fragmenty i udało się zdobyć reform czwarty, nie? Tego Kutuma i na chwilę obecną nie będziemy się nim zajmować. Tego Kutuma zostawimy, no, na dłuższą chwilę. Na pewno go zostawimy na dłuższą chwilę, takiego nieruszanego. No jak widzicie, mamy 272 OP, czyli do naszej, powiedzmy, końca naszej przygody, naszego celu, który założyliśmy. Zostało tylko 28, zdobyć 28 OP, a tutaj 26. Uważam, że progres dzisiejszego dnia był naprawdę zajebisty. Znaczy z dnia dzisiejszego materiału był naprawdę zajebisty i oby tak dalej nam szło. No, są niektóre odcinki, ja rozumiem. Są niektóre odcinki, gdy tak, no, a to robimy, to robimy, to robimy i tak przedłuża się, no ale tak wygląda progres na BDO, no takie są realia. Jest bardzo fajnie, podoba mi się to BDO i jeżeli nie grinduję tak, wiecie, cały czas, cały czas, cały czas, to są jednak te chęci do grania i wiem po sobie, że jakbym tak skupiał się tylko i wyłącznie na tym BDO, to by się to źle skończyło dla mnie, no i dla was, no bo prawdopodobnie byłaby przerwa w serii, a wiem, że jest tam kilka widzów, którzy lubią oglądać to, tak więc śmiało, nie krępujcie się, piszcie te komentarze, bo naprawdę komentarze mnie motywują, lajki, subskrypcje, no jak widzę, że to się rusza i że jest coraz więcej ludzi, którzy obserwują, że widzą, że jest coś takiego jak BDO, że próbują sobie grać, naprawdę się cieszę i uważam, że ta gra powinna mieć trochę więcej uwagi poświęconej ze strony graczy. No to by było na tyle w tym tygodniu. Tak więc nie zapominajcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, komentarza i do zobaczenia już w następnym. Dzięki, że byliście. Nara.